Tęczę w Warszawie samolocie, kurwo. Co kurwo? Wypierdalaj z tym aparatem.
Szybko, gaście, błagam, gaś tęczę, proszę, gaś to! Gaście to!
Czym ja to zgaszę?
Chyba sam nie mam szans, by pokonać cały świat. Może ty pomysł masz, jak zatrzymać obłęd.
To miało być ładne. I dokładnie takie było.
Taka gładka.
I nie miała tej kwadratowości.
No tutaj widać właśnie, jak, jak ona się różni od tej warszawskiej.
Ta tęcza była taka...
Kanciasta kratownica.
Te wszystkie znaczenia były, były naraz i, i one się przenikały.
Okazało się, że są właśnie też osoby, którym ona się kojarzy inaczej.
Kolorowa tęcza! Znak złoczeńca!
W całej tej grafice nieszczęsnej był łuk, który czekał na tęczę.
Tu jest to zdjęcie tęcza z tęczą.
Ona również zaczęła stawać po tej stronie, co było bardzo istotne.
Jeśli ktoś pyta, jaki kolor ma mieć w Polsce pedalska tęcza, to odpowiadamy, że jest to kolor płomienia.
Dziękujemy za tęczę!
Dziękuję.